Witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek jest widzowie nietypowy, ale już pewnie chyba wiedzieliście, o co tutaj chodzi. No, bo widzowie, dzisiaj w ostatnim odcinku mówiłem wam, że dokładnie obejrzymy sobie trailer Doorsów Roleplay. I dlaczego wiecie skąd, że jest roleplay? Ponieważ widzowie, tutaj mamy tutaj takie znaki zapytania i mamy roleplay. Tak, tutaj takie ry, o, l, pl. Oczywiście widzowie, jeszcze wszystko nie jest wiadomo, czy to jest w ogóle roleplay, tylko tak po prostu potwierdzam. Na początku widzowie stało dokładnie 2 minuty do premierowego trailera. Mój widzowie odcinek nie będzie premierowo. Tak, to teraz usłyszeliście. Mamy tutaj, Boże, ile tutaj wszyscy czekają dokładnie widzowie. No jestem też widzowie mega ciekawy, co będzie tego 1 kwietnia, bo jestem naprawdę mega ciekawy. Nef Mode Rival. Zobaczymy, co to będzie. Ale na początku widzowie chciałem wam tylko coś powiedzieć, że zapraszam widzowie na mój dokładnie kanał Igi Games. Tak widzowie, zapraszam widzowie na mój kanał, ponieważ tam widzowie dokładnie 9 minut temu wysłałem film na mój kanał i dokładnie to jest dokładnie film też dokładnie o Doorsach. O, tutaj mamy tutaj filmy. Oczywiście nie będę tego pokazywać. Tutaj mamy film o Doorsach, także zapraszam serdecznie na ten kanał i wpadajcie widzowie na kanał Sebidino. Zapytacie się, kto to jest Sebidino? Sebidino to jest dokładnie widzowie mój brat i to się pojawił z kamerką. Ja nie wiem, jak on w ogóle to zrobił, że skopiował dwa filmy. Nie polecam, w sensie polecam go, ale no. Żebyście mieli, zostawcie go subskrypcję, bo dopiero jedną subskrypcję, bo dzisiaj widzowie stworzył dopiero ten kanał. Dobra, i polecam jeszcze G and F. Tam widzowie jest na przykład Minecraft Przygoda, jest pierwsza próba, pierwsza próba, Noc Wigilijna, mają tam same fajne rzeczy, także zapraszam naprawdę na ten kanał. Jeżeli ktoś się interesuje Dino Zarobi, no to zapraszam na ten kanał, a jeżeli ktoś się interesuje G and F, to zapraszam tutaj widzowie. Mamy widzowie, zostało 60 sekund już ponad i zapraszam na ten film. Dokładnie 12 minut temu minęło. I zapraszam, nawet przychodzą stare, jeżeli ktoś się ogląda tego kanału, to zapraszam serdecznie, bo naprawdę są tam mega fajne filmy. Razem z głosem. Pierwszy odcinek nie jest z głosem i widzowie, naprawdę, staram się jak najlepiej. No i tutaj piękne banery. Dobra widzowie, kończymy to w końcu. Premiera już wkrótce, dobra. No to nie mówimy i zaczynamy. Oczywiście podgłośnie wam grę widzowie, żebyście wszystko dobrze słyszeli. Widzowie, tego mnie nie widzicie. Boże, let's go! Dokładnie, tylko jeszcze się napiję. Tutaj aktualizuję. O! Jeszcze nic nie ma.
O, to tak zawsze działa, słuchajcie, że piszesz jakby o 19. Kiedy właśnie pytacie pewnie widzowie, kiedy dokładnie dowiedziałem się o tej trailerze? Dokładnie widzowie, no ta data premiery już świeci się od 6 godzin. Nagrywam teraz film. Ale ja teraz nagrywam, proszę zostaw, nie teraz! Przepraszam widzowie, ale musiałem... O! Mamy! Oj! Dobra, trochę ściszyłem. Mamy widzowie w końcu trailer do Doorsów. Oj, przepraszam. Dobra. Pamiętacie widzowie, poczekajcie jeszcze. Zostało... Ile, czekaj, ile to pisze? 35 sekund. Jestem naprawdę widzowie ciekawy, co oni... Na wszelki wypadek dam napisy. No, dzieje się. Naprawdę się dzieje. Dobra. No to zaczynamy widzowie. Dobra, tutaj już nic nie ustawiam i zaczynamy. Jeszcze tylko dam lajka. No. O 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Mamy, zaczynamy. Co oni tam dali? No dawajcie.
All right, what's up, guys? Oh, oops.
Aha.
3, 2, 1. What's up? What's up, guys?
Aha.
Welcome to the announcement. Today I'm going to be announcing the new Doors update event to you guys.
Aha.
So here we go. Oh, I should have said that.
Aha. Aha.
So before we get started, a little bit about me.
Aha, dobra, czyli mamy tutaj całego...
I'm 6'4". I shave. I like to go on walks sometimes. Wait, what? Huh?
Aha.
What? Oh, I was up all night making. All right, well, they told me to skip this slide, so I'll keep going, I guess. So, a little disclaimer, they haven't actually told me what the update is, but I know it starts with the letter R.
Okej.
So I've come up with a few ideas for what the update could be. So let's go over some ideas.
Okej.
Is that cool?
Aha.
All right. So first we have Doors Roleplay Mode. So yeah, you can roleplay as your favorite monster with your friends, whatever they do
O, Doors Roleplay Mode. Oj, sorki widzowie. Sorki, sorki. O kurde, coś się zacięło. Co jest?
in roleplay games and stuff. Yeah, you just
O, to roleplay. Widzowie, coś się zacięło, nie wiem.
roleplay it up.
Tu jest roleplay! Ej, no zarąbiście, w końcu roleplay będzie.
That's in game.
Sorki, przepraszam widzowie,
Oh, yeah, that's what the game looks like. Doors Racing Mode, yep.
ale fajne.
So you can drive around in a car with your friends
Dobra, przepraszam widzowie, że tego zrobiłem, tylko po prostu...
and go fast and press on the pedal, go fast, beat everyone.
And there's also some cool characters. Oh, okay. Doors fishing. Yeah, that one game that like blew up. Yeah, that could work.
Czy to jest Doors Roleplay, widzowie?
I don't know. Throw in a bobber and put a worm on it, and then you reel up a fish. Oh wait, no, is that you reel up a monster?
Co to jest?
Yeah, that'd be cool.
Ej, naprawdę, kurde, fajnie to zrobili.
And so here's a couple ideas I got. And wait, what?
What is that? These aren't even the update.
Oh, none of these are the update.
Dude, you don't want to about racing and roleplay?
Well, but how am I supposed to tell them what the
Aha.
Hard.
update is if you're not going to tell me what it is?
<laughs>
You got to tell me what the update is so I can announce it.
Aha, coś się dzieje.
Ranked mode.
Really?
Ranked mode.
Alright, that's not what I would have picked. What? Oh, whoops. Hey everybody, hello, welcome to the announcement again. So we're doing, Doors Ranked Mode. Yeah, this is real this time.
Doors Ranked!
Look at this. You can fight your friends, you run around, you can slide, you can jump, you can throw things at people.
Co? Jak to wygląda? To jest ten update?
And you can win, you get points and stuff, and it's really cool.
Żartujecie sobie chyba.
You run around and you win the game.
Naprawdę?
So yeah, that's the announcement.
Mhm. Okej. Czyli dostaliśmy... To koniec? Okej. Czyli widzowie dostaliśmy... Dokładnie. Dziękujemy za udział. Wyjdź z tego pokoju.
Wysłałem film.
To super. Nie możesz teraz. Oh my god. Co to w ogóle było, widzowie? Na początku... Dobra, to teraz sobie, widzowie, wszystko sobie przeanalizujmy. Co jest? A coś jeszcze premierowo? A i to koniec? Okej. Dobra, widzowie, chyba już wszystko tutaj skończyło się. Takie mam wrażenie. Dobra, widzowie, chyba wszystko już się udało. Przepraszam, widzowie, tylko za mojego brata. Ale dobra. Chyba wszystko już jest. Tak, teraz tylko sobie tutaj opróżnię, poczekajcie. Teraz sobie przeanalizujmy sobie, widzowie, to. Tylko teraz sobie dam, jak się to tutaj, można to sobie przetłumaczyć. Opcje, żebyście to widzieli. Nie da się, dobra. To już teraz sobie to wszystko sobie przetłumaczymy. Ale dobra, to zaczynamy. Dobra. To wyłączmy napisy. Dobra, i jeszcze raz sobie to wszystko przeanalizujmy. Dobra, to jeszcze raz włączamy. W ogóle zresetujmy sobie ten. Czekajcie, bo nie jest zresetowane.
Resetuj. O, dziękuję.
All right, what's up, guys? Oops. Okay. 3, 2, 1. What's up? What's up, guys? Welcome to the announcement. Today I'm going to be announcing the new Doors update event to you guys.
No co jest, kurde? Ej, no widzowie, no czego są same jakieś minusy?
Oh, I should have said that. Okay. So before we get started, a little bit about me. All
Ja cię kręcę, kurde. No nie da się normalnie? Ja cię, dobra. Jeszcze raz. Co się dzieje w ogóle? Dobra, teraz sobie przeanalizujmy.
right, what's up, guys? Whoops.
Dobra, mamy tutaj...
3, 2, 1.
Dobra.
What's up? What's up, guys?
Dobra,
Welcome to the announcement. Today I'm going to be announcing the new door.
Czekaj, przesuńmy sobie trochę, widzowie.
Oh, I was up all night, man. So I'll keep going. What the update is, but
New Mode Top Secret.
I know it starts with
Mamy tutaj It's me important calm and begins of April. It's on for Doors. Update. Mamy tutaj całe pokazane. Mamy tutaj R. I to prawdopodobnie R. To jest roleplay, tak mi się wydaje. Mystery and comments out begin of April. Czyli będzie April Fools, czyli będzie April, czyli coś, widzowie, nadchodzi. Dobra, mam tutaj Sika, figurę Doors New Mode Top Secret. Okej, czyli mamy jakby tutaj takie fajne, tutaj jakby ten gościu, czyli ten twórca LS nam jakby przygotował, co ma tutaj być. I it's an update for Doors, czyli będzie update Doorsów. I mamy tutaj pokazane, jak wygląda będzie ten update Doorsów. Czekajcie, tylko przesunę.
the letter R. So I've come up with a few ideas for what the update could be.
I pierwsze. Czekajcie tylko, czekajcie.
Cool. All right. So first up, Doors role
Doors Roleplay Mode, czyli ktoś chyba prawdopodobnie wszystko to już wiedział. Czyli Doors Roleplay Mode, czyli tutaj jest jakby wytłumaczone, że będzie jakby roleplay. I to mi się naprawdę mega podoba, że będzie jakby roleplay, że tutaj będą takie fajne rzeczy.
play mode.
Ale dobra.
So yeah, you can role play as your favorite monster with your friends, whatever they do, role play games and stuff.
Patrzcie! I będzie można El Goblino, Go to Sleep, oczka, furu! Samochodem będzie można jechać, patrzcie, widzicie?
Yeah, you just role play.
I nawet klucze będą. Tutaj widać i to. To mnie ciekawi, co to jest, oto. To jest, nie wiem, to są... A, to krucyfiks.
Let's go to the next idea.
I mamy tutaj jakby...
Oh yeah, that's what.
Czekajcie. Tutaj mamy...
Oh yeah, that's what the game looks
Patrzcie. Mamy tutaj charaktersy tych wszystkich tych. I powiem wam, w sensie tych roleplayów. I widzowie, na pewno zrobię z tego odcinek, że będę jakby roleplay będzie fajny. Razem z moją całą ekipą sobie zrobię Roleplay. Doors. Ej, ale to będzie mega fajne. Patrzcie, tutaj apli. Kurde, bo teraz wiecie, widzowie, że teraz jest bardzo dużo roleplayów tych Doorsów. Ale te będą prawdopodobnie już dopracowane. Kurde, no nareszcie. Dobra, dalej lecimy.
link. Doors racing mode. Racing mode, yep.
Racing Mode, czyli tutaj będą, widzowie, takie wyścigi tutaj postaciami, jak ja tutaj widzę. Ale nie wiem, czy to jest prima, że tutaj się ścigasz normalnie tymi furami.
So you can drive around in a car with your friends
W sensie tymi, no, formułami się ścigasz się sobie. Ale to mega fajne.
and you go fast, press on the pedal, go fast and beat everyone.
Okej. No to mega fajne.
And there's also some cool characters.
Ała, figura się rozwaliła. Podejrzewam, widzowie, że to jeszcze nie jest dopracowane dobrze.
Oh, okay. Doors fishing, yeah, that one game that like blew up.
I patrzcie, widzowie, jak klucy. I to!
Yeah, that could work.
To mnie mega ciekawi, o co tutaj chodzi. Rim skin. A co to jest? Nie, dobra. Patrzcie na to, co się dzieje z krucyfiksem. On się rozrywa, w sensie tak, bo jakby wiecie, w trailerze było pokazane jakby się te, że ten krucyfiks się tak łączy. I jest to jakby to samo. I tutaj patrzcie, że jest jakaś inna skrzynia. Tak mi się wydaje. I tutaj mamy pokazane jakieś obrazy tutaj. Tylko no niestety nie udostępnili, no bo to sekrety pewnie. Już krucyfiks.
I don't know. You throw in a bobber and put a worm on it, and
Czyli że krucyfiks się... I to! To ja nie wiem, co to jest. W sensie to jest jakaś część jakiejś po prostu jakiejś mapy. Perfekt. To jest, widzowie, jakaś inna gra, tak mi się wydaje, że to jest jakaś nowa gra. Podejrzewam, że to jest jakaś nowa gra Doors, tak mi się po prostu wydaje. Chyba że to jest obby, w sensie, chyba że to jest takie lobby.
then you reel the fish. Oh wait, no, it's like you reel the monster.
To jeżeli jest takie lobby,
Yeah, that'd be cool. And
patrzcie, no jak dla mnie to nie wygląda, jakby to jakieś było jakieś lobby. Albo to jest lobby, ale jak tak lobby będzie wyglądać, to jestem w szoku.
monster, yeah, that'd be cool. And so here's a couple ideas I
Doors, really good. Doors, Doors, spam, those rabates, doors live rooms, tu, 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 tu. I to prawdopodobnie, dobra.
got. And wait, what?
Oh, what is that? It's not even the update.
Oh, none of these are the update.
Aha! I teraz dobra, i teraz będzie najważniejszy moment.
Well, how am I supposed to tell them what the update is if you're not going to tell me what it is?
No i, no pokazujcie ten update!
You got to tell me what the update is so I can announce it.
Oni są wkurzeni. Boże, czego? Czego nie ma?
Really?
Czego nie ma?
Mode.
Ile tu jest update'ów?
All right, it's not that Oh, whoops. Hey everybody, hello, welcome to the announcement again. So we're doing, Doors Ranked Mode.
Dobra.
Jak to się nazywa? Doors Ranked. Oh my god. Naprawdę. Doors po prostu, naprawdę, ja podejrzewam tak, jak dla mnie to Doorsy to są jakby najlepszy maskot horror w sensie.
Yeah, this is real this time.
Co to jest?
Look at this. You can fight your
Patrzcie, widzowie, na to, tutaj macie, słuchajcie, tutaj mamy jakiś czas. Mamy jakiś pistolet w ogóle, to jest w ogóle śmieszne. To pewnie jakiś będzie jakiś mod, tak mi się wydaje. Albo to jest ten wielki update. I patrzcie na to. Mamy tutaj pokazane, kto zginie. I jest pokazane jakby, w sensie nie wiem, co to, ale mam takie, to jest moja teoria, że tutaj są monety pokazane, że tutaj ile ma jakby monetów. I mamy tutaj pokazane jakby kto zginie. Jeszcze przesunę.
friends, you can run around, you can slide,
I tutaj jest jakiś czas. I właśnie nie wiem właśnie, o co chodzi dokładnie z tym czasem.
you can jump, you can throw things at people,
I tutaj są jakieś, nie, tutaj można kogoś uderzyć.
and you can win and get points and stuff.
To albo, widzowie, to jest jakiś inny mod, tak mi się wydaje. Nie wiem w ogóle, co to jest, ale to jest naprawdę. Tutaj będzie można sobie przywalić kogoś tutaj, będzie można teraz. Patrzcie, jak dla mnie, nie wiem, co to jest.
Jump, you can throw things at people,
Tutaj są jakieś parkury, jak coś się zbiera.
and you can win and get points.
I ten pokój, czekajcie, ten pokój.
You can throw things at people,
Co to było?
and you can win,
Oj, czekajcie. Co to było to? O, kurde, to się tak ułamek sekundy to się da tylko. Na pewno tutaj mamy pasek jakby tak w połowicznie tylko, że nie, właśnie. Co to? To jest jakaś bomba i tam jest jakiś, to wygląda jak pokój roomsów. Ej, naprawdę, to jest jakiś modyfikator, tak mi się wydaje. No, ciekawe. To są jakby twórcy Robloxa tutaj, jak ja widzę. Dalej, dobra, dalej. Dalej, lecimy dalej.
and you can win and get points and stuff.
I to. Jusur, to jest, widzowie, jakaś, jak się tak dla mnie, to jest jakaś inna gierka. To są jakieś inne Doorsy, widzowie. To jest jakby, albo to będzie w normalnych Doorsach, tak mi się wydaje. Mi się wydaje, że to będzie w normalnych Doorsach, bo tutaj mamy final, can't, w sensie RU update. Więc to pewnie jakiś będzie update i tutaj będzie można sobie już walczyć. Także naprawdę to, co oni wymyślili, to jest po prostu mega fajne.
And it's really cool. You can run around and you win the game.
Soy Leader i się dostaje kasę. To na pewno, to jest, widzowie, jakiś jak dla mnie.
So yeah, that's the announcement, guys.
I są drzwi.
Thank you for tuning in, and I'll see you soon. I love you.
Jeszcze dalej. Dobra.
Run around and you win the game.
Start. Tutaj się zbiera znaki stop. To jest od tego. I patrzcie, jest rooms i mamy drzwi normalne z hotelu. Nie wiem. W sensie to jest the backdoor, przepraszam. Czekajcie. I czekajcie, jeszcze raz.
You can run around and you win the game.
No, najwyraźniej tak, to jest jakiś ten, no.
Game.
O! Mamy tu bombę i tu są jakieś nowe, nie, to są, jak dla mnie widzowie, to są normalne doorsy, tylko po prostu jakieś takie inne, o to chodzi. Tylko po prostu to jest jakiś pewnie modyfikator, jak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I tutaj mamy karton, także widzowie, to na pewno to są normalne doorsy. I są drzwi normalne.
So yeah, that's the announcement, guys.
I potem łapie on
Thank you for tuning in, and I'll see you soon. I love you.
Doors, Random Spawn. Tam jest jakaś mysz w ogóle, to jest ten pluszak Stick. I tam są jeszcze widzowie.
I mean, why'd I say that?
Także
Stupid, stupid.
Doors Ranked. Releasing today, probably right now, go check. A to już jest dostępne? Nie, chyba nie. Aha, dobra, czyli nie wiedzą, jaka data będzie. Prawdopodobnie o to chodzi. Także widzowie. No powiem, że naprawdę się zapowiada fajnie. Dobra.
All right, what's up, guys?
I to było wszystko. Dobra. To teraz przejdźmy do podsumowania. Witajcie widzowie, dokładnie jesteśmy dokładnie po trailerze, słuchajcie, i tam było widzowie napisane, prawdopodobnie wyjdzie to dzisiaj. Tak było tam podpisane, widzowie, w sensie jesteśmy teraz, widzowie, to jest jeszcze dalej odcinek. I słuchajcie widzowie, patrzcie, co się stało po tym trailerze. Zobaczcie na to, co tu się stało, naprawdę. To się na serio dzieje. Patrzcie widzowie, po obejrzeniu traileru twórcy dodali to. I dlatego widzowie, teraz widzowie, kiedy to oglądacie, kiedy wpuszczę ten odcinek, to jeszcze nie, widzowie, w następnym odcinku jakby zagramy w tą grę, słuchajcie, bo teraz analizowaliśmy trailer, więc widzowie, bardzo dziękuję za to oglądanie i tam było podpisane po prostu, że idź sprawdź, czy już jest gotowe, bo nie wiedzieli. No jest, rzeczywiście. Także widzowie, dziękuję za to oglądanie i do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa!